Dobry wieczór, drogie koziorożce z pierwszej połowy znaku, czyli te, które urodziły się pomiędzy 22 grudnia a 5 stycznia. Witam Was w czytaniu na miesiąc sierpień 2021 roku. Mamy już potasowane karty, gdyż postanowiłam szanować Wasz czas, więc je tylko troszkę przetasuję i już zaczynamy czytanie. Czytanie, jak przypominam, jest nie tylko dla Was, ale też i dla mnie. Więc zaczynamy. Niech się dzieje. Dobra. Układ jest niezmieniony, jest jak było, myszka mi spadnie, a niech sobie leży na kolanach. Pierwsza karta to jest karta, której energia przechodzi jakby z poprzedniego miesiąca. No, może być niekoniecznie tylko z poprzedniego miesiąca, ale w poprzednim miesiącu również zaznaczyła swoją obecność i będzie miała jakiś tutaj wpływ na naszą teraźniejszość, czyli na sierpień. Następne dwie karty to będą energie, to jest dwójka buław, nie wiem czy powiedziałam. To będą energie już sierpniowe. O. No, tak po naszemu, tak? Dziesiątka buław i diabeł. Ki diabeł. No, jest to... Dziesiątka buław nie jest nam obca jako taka, tak? To przeciążenia. To jest nasza specjalność. No i diabeł jako karta koziorożca po prostu. Dobrze. I co tam dalej? Mamy teraz wyzwanie takie. Jaka trudność? Co będzie wyzwaniem dla nas? Jaką trudność spotkamy? I to jest ósemka pucharów. I co tarot nam radzi? W jaki sposób poradzić sobie z tą trudnością? Paź pucharów. Ogólna rada do miesiąca to jest umiarkowanie i Czyli takie co robić, czym się kierować, co jest istotne tak dla całego miesiąca, jaką postawę powinniśmy przyjąć i czego nie robić. A to ciekawe. W pewnym sensie tworzyć i nie tworzyć dzieła. No dobrze, zobaczymy jeszcze, jaką energię przeniesiemy na wrzesień. I jest to cesarzowa. Umiarkowanie, trójka denarów i cesarzowa. Dobrze. <clears throat> No spróbujmy coś tutaj z tego wydobyć, jakąś wiedzę dla nas potrzebną. Jesteśmy pod wpływem dwójki buław. Dwójka buław to jest tworzenie planów, to jest przygotowanie się do nowej drogi. Przygotowywanie, to jest proces, to nie jest hop, siup. Widzicie, że ta osoba tutaj nie dość, że gdzieś tam wypatruje, może ja wam przybliżę, nie dość, że wypatruje gdzieś tam przez to okno, być może patrzy w dal, w którą stronę się uda, żeby na tę nową drogę wejść. Jest dość dobrze przygotowana, tutaj ma jakiś prospekt dotyczący samochodu, już takiej, to jest busik chyba Volkswagena, taki już przestarzały mocno, ale mamy też i globus. Oczywiście mamy te dwie buławy. Ona jest w trakcie robienia tych planów, ale widać, że z taką tęsknotą patrzy przez to okno. Ona by już chciała wyruszyć w tę drogę. Takie odnoszę wrażenie, jak patrzy właśnie na tę dwójkę buław szczególnie. Ona sobie tutaj buduje wizję nowej przyszłości. No i opracowuje szczegóły. Wszystko sobie ustaliliście na temat tej drogi, ale to jeszcze nie jest ten moment. Bo popatrzcie, co się tutaj dzieje. Mamy tu dwójkę buław, a tu mamy dziesiątkę buław. I wy w sierpniu jesteście w energii tej dziesiątki buław. To jest tak, jakby dopełniał się cykl w waszym życiu. Jakiś cykl. To jest dziesiątka. Już tuż, tuż zamykanie tego cyklu. Ale zobaczcie, to są buławy i to są buławy. Ja teraz odnoszę, jak patrzę na tę kartę, odnoszę takie wrażenie, że ona sobie tutaj siedzi I planuje, i za czymś tam sobie tęskni, za tą nową drogą, pomimo że jeszcze nie został zamknięty cykl. Ona jakby to na wyrost robi. Zamiast odczekać do zamknięcia cyklu i dopiero wtedy uczciwie sobie planować, no to ona coś tu robi pod górkę. Jeszcze się coś nie zamknęło, ale ona już planuje następny cykl. Czyli tak jakby robiła z wyprzedzeniem na następne życie. Oczywiście w cudzysłowie to życie, bo to chodzi o fragmenty życia. Tutaj droga dobiega końca, to prawda, ale ona jeszcze wciąż trwa. To może też być tak, że ta dziesiątka buław zawiera w sobie w ogóle bardzo taki poważny element zmęczenia, takiego wysiłku, w pewnym sensie poświęcenia, przeciążenia. W tej karcie to akurat tak tego nie widać, ale jak pomyślimy sobie o karcie z Rider-Waite'a, to mamy postać, która bardzo poważnie obciążona takim naręczem buław, które trzyma w objęciach i ostatkiem sił niesie je w stronę domu. Tutaj ona ma jakiegoś tam muła czy jakieś inne zwierzątko, a tam czuć ogromny wysiłek i taką determinację w tamtej dziesiątce, żeby wytrwać, żeby donieść te buławy do tego domu. To jest znacznie większy wysiłek i taka, no powiedz, i wysiłek i w pewnym sensie właśnie poświęcenie, bo ten człowiek nie zbiera tego dla siebie, nie ciągnie dla siebie tych buław. On ciągnie je do tego domu dla innych również. W tej karcie tego tak nie czuję. Niemniej jednak, bez względu na to, jak duży jest tutaj ten wysiłek i to poświęcenie i te różne inne cechy dziesiątki, no to zdecydowanie ta dwójka jakby usiłuje bez zamknięcia tego cyklu jednak się jakoś pojawić. Być może ona już tak ma bardzo dosyć tej dziesiątki, że już marzy o tym, żeby ten cykl się skończył. Ale powiedzmy, Popatrzcie, co my mamy tutaj w wyzwaniu. W wyzwaniu mamy ósemkę. Ósemkę pucharów, a zatem taką kartę, która mówi o potrzebie rzucenia wszystkiego, która mówi o przemyślanej decyzji, żeby coś, co jest nieskończone, jakieś dzieło, które jest nieskończone, po prostu rzucić i odejść. Tutaj może brać udział ten diabeł w tej całej sprawie, może kusić was tutaj do takich rozwiązań, powiedzmy sobie, do łatwych rozwiązań. Ale wy macie problem z rzuceniem wszystkiego i odejściem. Macie z tym problem, bo inaczej nie pojawiłaby się ta karta tutaj. <laughs> Bardzo możliwe, że jeśli tutaj ona w tej karcie dwójki buław, ta dziewczyna już planuje następne kroki, chociaż jeszcze nie powinna tego robić, bo jeszcze się tutaj poprzedni element życia nie skończył, to ona nie powinna mieć problemu z rzuceniem. Ona bardzo tego chce, ale tego nie robi najwyraźniej, skoro ta karta znalazła się w tym miejscu. Ona musi mieć po prostu dość trudną sytuację. I myślę, że tutaj właśnie bierze udział ten element takiego przeciążenia, który jest w tej dziesiątce buław. No i co nam tutaj tarot radzi, że na sytuację, w której pragniemy po prostu zwyczajnie uciec, a jednak tego nie czynimy. W zasadzie ma tylko jedną radę i powiedzmy sobie, że mało konstruktywną, bo tej chęci porzucenia wszystkiego przeciwstawia energię pazia i mówi, ale to wszystko z miłości, ze szczerości uczuć. Przeciwstawia chęć opuszczenia jakiegoś układu emocjonalnego takim świeżym, szczerym, zupełnie niewyrachowanym uczuciom pazia pucharów. Czyli tak naprawdę możecie liczyć tylko na szczere uczucie i ono wam jakoś ułatwi niepodjęcie decyzji o odejściu. No więc to może być tak, że to ten diabeł was kusi do takich jakichś rozwiązań, ale też może być i tak, że wy jesteście, bo to jest karta koziorożca, pamiętajmy, że wy jesteście, my jesteśmy zakładnikami samych siebie, jakichś swoich ograniczeń, swoich lęków, swoich przekonań.
A czasem być może nawet własnych nałogów. To jest też, to wszystko niesie ze sobą karta diabła. Jak również jak patrzymy na tą dziesiątkę buław, to zawsze należy sobie zadać pytanie, czy te wszystkie ciężary, które niesiemy, są tylko nasze? Czy nie da się tego jakoś podzielić? Czy nie da się rozłożyć tego ciężaru na większą ilość osób? No ale w pozycji czego nie robić mamy trójkę denarów. A trójka denarów w tej sytuacji mówi: nic z tego, nie powinniśmy wchodzić w żaden układ zbiorowy, prawda, z żadną współpracę. Nie będzie tworzenia wspólnego dzieła, nie będzie współpracy, bo dzieło to może i będzie, ale nie będzie współpracy przy tym dziele. Sami musicie sobie dociągnąć ten ciężar i zakończyć ten cykl. Sami na własnym grzbiecie. Nie ma podziału, no i powiedzmy tego muła, ale nie ma tutaj żadnego podziału obowiązków. Musicie mieć świadomość, mówi tarot w karcie rady dla odmiany, a mamy tutaj umiarkowanie, że tworzycie coś o wielkiej wartości, z codziennej cierpliwości i z takiego codziennego trudu, takiego nie powiem tak brzydko, nie. Takiego cyzelowania, takiego dobierania po malutkiej kropeleczce składników tego waszego dzieła. To dzieło jest po prostu wielkiej wartości, powstaje z tej codziennej cierpliwości, z codziennego trudu. I to jest wartość niezwykła. Łączycie tutaj w tej karcie i sobie popatrzcie, łączymy. Nie wiem, czy to widać coś. A, widać. Zobaczcie, z tej strony jest księżyc. Tu pod kciukiem jest słońce. Czyli łączycie elementy skrajnie różne, właśnie takie jak energia słońca i księżyca. To dzieło po prostu wymaga czasu, ale popatrzcie na świetlistą postać tego człowieka, który tutaj łączy te energie ze sobą.
Kim staje się ten człowiek? Kim on jest już? On jest jakąś świetlistą postacią, w zasadzie aniołem, ewentualnie pod opieką takiego anioła jest. Powiedzmy sobie tak, koziorożce zazwyczaj podejmują się trudnych dzieł, wymagających od nas poniesienia ofiary, choćby w postaci właśnie takiej wyjątkowej wytrwałości, robienia rzeczy z dużą dozą cierpliwości. To są czasem rzeczy, których nikt inny by się nie podjął. Jak zresztą tutaj widać. Tutaj żadnej współpracy, proszę Państwa, to jest jednoosobowe zadanie. I powiedzmy tak, nie widać jeszcze rozpoczęcia nowej drogi. Na razie jeszcze niesiecie te buławy tutaj. No, nie widać tego, ale możecie sobie wyobrazić kartę dziesiątki buław Rider Waite'a. Na razie te buławy jeszcze, ten ciężar jeszcze znosicie. To jest pieśń przyszłości. Nie odejdziecie, nie porzucicie, ponieważ w grę wchodzi jakieś bardzo ważne uczucie. Tworzycie coś wielkiego, coś, co czyni was tutaj świetlistą istotą. Ale musicie zrobić to sami. To nie jest dzieło kolektywne, to jest dzieło na jedną osobę. A przynajmniej wszyscy tak twierdzą. No dobra, co mamy we wrześniu? Bo tak mnie trochę tutaj zasmuciły te energie. Co mamy na wrzesień? No tutaj mamy cesarzową, prawda? Piękną, wspaniałą cesarzową. Ona pokazuje, że coś na początku września, coś nam tę drogę ułatwi. Bo cesarzowa zawsze pokazuje, zawsze obdarowuje obfitością i łaskami. No to miejmy nadzieję, że faktycznie tutaj zostaniemy w pewnym sensie, no może nie wynagrodzeni, ale przynajmniej tę ciężką drogę ciągnięcia tych tobołków w imię uczuć, w imię tworzenia czegoś wspaniałego i bycia istotą świetlistą, prawie anielską, no przepraszam, no pewnie nie, ale naprawdę, ale przynajmniej pod opieką anielską.
Tworzenia dzieła i owszem wielkiego i wspaniałego, ale tutaj została nam współpraca odmówiona, jakby musimy zrobić to samodzielnie, żeby nie powiedzieć samotnie. No i jak już ten cykl się dopełni, to wtedy będziemy mogli wrócić do tych planów, które ta biedna istota, która <laughs> pewnie pierwsza by tutaj zwiała po to, żeby te plany realizować, to ona sobie tu na razie jeszcze je snuje. No nie jest to czytanie wesołe, no ale jak to zwykle, <clears throat> nie wiem czy zwykle, może też uogólniam to, ale mam takie wrażenie, że koziorożce mają jakoś bardziej pod górkę. Może to tylko takie wrażenie. No dobrze, to ja Wam, koziorożce kochane, bardzo dziękuję. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym miesiącu. No, tworzenia jak najwspanialszych tutaj tych dzieł, które widzimy, jak najszybszego wyzwolenia. Jeśli naprawdę odczuwacie potrzebę takiego wyzwolenia, to oby to wyzwolenie nadeszło. I to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Dobranoc.